Oliwka, ja zacznę od moich ubolewań, bo nie było mnie na dzisiejszym e, odcinku Tańca z Gwiazdami. Byliśmy na innych nagraniach i wpadliśmy tutaj prosto po prostu e, na, wasz, e, na, na ogłoszenie wyników.
O matko! Na rumbę?
I słuchaj, i to akurat widziałam bardzo dobrze, bo Krzysztof Ibisz tak przedłużał dzisiejsze ogłoszenie werdyktu.
O Jezu, strasznie! <laughs> Strasznie!
Słuchaj, ja widziałam twoją minę i zastanawiam się, co, jakie miałaś wtedy emocje?
Ja już miałam... Przede wszystkim strasznie mi, e, już nie o emocjach, nie o emocjach najpierw, ale e, strasznie mi serce waliło, miałam takie du, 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 du. E, i bardzo mi się pociły e, ręce. No i przede wszystkim wielki stres, no.
Cieszycie się, że przyszliście dalej?
No tak, jak najbardziej jest to dla nas e, ogromna szansa, żeby dalej działać, żeby e, dalej pracować nad sobą e, i mm, no cieszę się bardzo.
Przed chwilą rozmawiałam tutaj z panią Iwoną Pawlowicz i ona w moim wywiadzie bardzo, ale to bardzo e, cię wychwaliła.
Ojej, naprawdę?
No, że jesteś taka, wiesz, że jesteś młoda, a jednocześnie, że tak świetnie sobie radzisz, że to jest zdecydowanie łatwiej na przykład takiej dojrzałej kobiecie wyjść na scenę niż tobie, kiedy ty jesteś na początku dopiero e, tej drogi. Jak ty sobie radzisz?
No przyznam szczerze, że e, nie jest to proste być tu w programie. No jest to cały czas taki e, emocjonalny rollercoaster, że tak powiem. Em, ale no cóż, no ja jestem taka, że po prostu jak e, się wezmę za siebie i mam jakiś cel, to jestem, tego, jestem bardzo ambitna i po prostu wiem, że muszę się skupić, że muszę ciężko pracować, ale później są tego efekty i z tego bardzo się cieszę.
Mhm. Mhm. A czy ty w ogóle jeszcze stresujesz się tymi live'ami?
O Jezu, cały czas i to, e, to jest w sumie tak, że e, stresuję się m- bardziej i ten stres jest odczuwalny jeszcze bardziej, bo no to już jest, ten, kochani, to już jest półfinał i teraz był, no i teraz był ćwierćfinał, więc stresowałam się naprawdę bardzo.
Gratulacje!
Akurat na tym Bollywoodzie to w ogóle byłam w takim amoku, ale to też przez, przez fryzurę, bo cały czas mi leciała na wło- na, na buzie, więc y, mam taka uuu. Ale bardzo się cieszę, że przeszliśmy i em, no szok też, szok też naprawdę.